Hej wszystkim, z tej strony Katie, witam was bardzo serdecznie na kolejnym vlogu na tym kanale. Dawno nie było vlogów, chyba ostatnio na Pyrkonie. Więc dziś jedziemy na Asucon. I oczywiście Erin jest moim cudownym kierowcą. Jak zwykle. Um, no i, no i nic. No w sumie to troszkę jesteśmy już spóźnione, bo...
Jak zawsze.
Nie jak zawsze, bez przesady. Jak zazwyczaj, bo strasznie nie chciało mi się wstać. To akurat jak zwykle. No. No i jedziemy, no. Co ja mogę więcej powiedzieć? Chyba nic. <laughs> No.
Eee, zamierzamy się dobrze bawić.
Zamierzamy się dobrze bawić. E, dokładnie. I znaczy na, na naszą atrakcję się nie spóźnimy, bo ona jest dopiero o trzynastej, a powinniśmy być i tak przed dziesiątą na miejscu, więc...
Moglibyśmy powiedzieć zapraszamy, ale generalnie...
No, ale już troszeczkę jakby too late, nie? Więc no.
<laughs> Ale jak coś, to was zapraszaliśmy.
Tak. E, ale ogólnie rzecz biorąc, to e, ten... Mm, e, ludzie, którzy pisali, że nie mogą być, bardzo się cieszą, że będzie relacja, więc no zobaczycie na relacji, jak to będzie sympatycznie <laughs> dzisiaj, nie? No. No to tyle, no to jedziemy, no. To jak już jedziemy, to przy okazji mogę wam pokazać, jaką Erin ma tutaj przepiękną konstrukcję na telefon. <laughs> To jest takie profesjonalne, Erin, naprawdę.
Eee, a tak wyglądają statywy połowy youtuberów w Polsce.
No na mój nie.
No twój nie.
Jesteśmy na miejscu. Która jest godzina?
Dziewiąta trzydzieści cztery.
Nie jesteśmy spóźnione?
Ej, o dziesiątej się zaczyna.
Znaczy pierwsze atrakcje się zaczynają o dziesiątej.
Czy coś tam?
Generalnie początku konwentu nigdzie nie określono, <laughs> więc jakby tak, no jest Erin. I no to chyba jedzie. Jezus, ja nie wiem, stresuję się strasznie, ja nie jestem gotowa.
Czym?
Nie wiem, jakoś dawno nie byłam na takim małym konwencie.
No właśnie, najgorsze, to wszyscy mogą z tobą porozmawiać.
I no, to nie jest taki wielki pyrkon, tylko takie maleńkie coś, tak jakoś dziwnie. No dobra, no ale nic, no idziemy. Idziemy, Boże, naprawdę nie wiem czemu, ale jakoś tak się mega stresuję.
Jej!
Pewnie jak wejdę do środka, to mi przejdzie. Ale tutaj, o, słoneczko. Mm. Schowałyśmy się w najczarniejszych odmętach konwentu. <laughs> Siedzimy w piwnicy.
W piwnicy i jemy frytki.
Tak, bo to jest sklepik konwentowy fajny. Ja takiego sklepiku konwentowego w szkole nigdy nie miałam. Normalnie.
To znaczy, to nie jest konwentowy sklepik, to jest po prostu taka szkolny sklepik, taki wiecie, z bananami, z, z frytkami i mamy, ja mam też fasolkę po bretońsku.
Szkolny, no. No i z frytkami, mamy frytki. Um, no i dużo fajnych rzeczy. I siedzimy tu, bo tu w ogóle nie ma ludzi.
Tak, jest cicho, bo generalnie tu są straszne tłumy, bo to jest dość mała szkoła.
Jej. Mała szkoła, a całkiem sporo ludzi.
Tak, tak, zdecydowanie. Jestem w ogóle na razie tak pozytywnie zaskoczona, jak
Jak co?
poziom cosplayerów póki co.
Okej, no będziemy łapać cosplayerów może.
Znaczy, po prostu my zaczęłyśmy jeździć na konwenty w momencie, w którym ludzie się ubiera, ubierali w ceraty i nazwali to cosplayem. D- wiadomo, że, za, że, że zawsze się ktoś taki zdarzy, ale generalnie jest, generalnie jest w porządku.
Tak.
Tak.
Tak. <laughs> No.
Już nas... Yy, tak, jest fajnie.
Ludzie zaczepiają. Mamy fajnego slipa, osobnego, prywatnego.
Tak. Mamy tak dokładnie, bez, bez ludzi.
No. I w ogóle to jest strasznie fajna piwnica.
Jest chłodno.
Taka za zamkowa, ale
Jest chłodno, jest normalnie rozwalone ściany, takie wiecie. No jak w zamku, fakt. Jak po prostu stara piwnica.
tak bardzo się nic nie działo, teraz ludzie zaczęli chodzić. <laughs> No, ale, ale nie, fajne te cegły są takie super, to tylko nie pokażę, bo jest ciemno i nic nie będzie widać, niestety.
No. No raczej nie.
Czy mogę spróbować, ale wątpię. No i dobra, to myjemy, a potem idziemy se połazić dalej. <laughs> Wyszliśmy na zewnątrz i okazuje się, że tutaj jest tyle miejsca i tyle zieleni w ogóle, ku, jak, co tu się, co tu się, czemu, jak tu jest, ile tu jest, o Boże.
Zieleni!
<laughs> No, a, a tam, tam pan strzela z łuku i nikt nie wie, o co chodzi.
Dzieją się rzeczy, tam pan strzela z łuku. Tak.
<laughs> Może później się dowiemy. Może będą warsztaty. Zobaczymy.
No. Ale póki co jest super, jest taki dobry, dobry dzień.
No, słoneczny, przyjemny, fajny jest. No, dobra, a my idziemy oglądać rzeczy dalej.
Tak.
W środku? No bo tu się nic nie dzieje na zewnątrz.
No, chyba tak.
Jest też basenik, ale jest pusty.
Ale jest pusty? Może dobrze.
Może będą walki w Kiślu później.
Nie, nie sądzę. Ale mały jest. Myślałam, że będzie większy.
No dobra, to chodź. Jest basenik. I, i nic. Ale ty, nawet woda w nim jest. O wy mordę, ty. No co, ej. A, ale zimna, okej.
Obie obiecali, że będzie, więc jest. Bo...
Jest basenik. To, że nikt nie korzysta, to już nie ich problem, dobra.
Nie jest zimno?
No, ale tu jest fajnie. O mój Boże, jak tu jest super.
To, to by była super szkoła.
Będziemy tu siedzieć. Będziemy tu siedzieć. Nie wiem, czy się nagrywam w ogóle, ale dobra, to chodźmy. Idziemy do środka. W ogóle takie coś nam się trafiło, wyobraźcie sobie. I tutaj jest Erin. I nikt poza tym. Znaczy tutaj podobno przyjdzie jeszcze jakieś pięć osób, ale na razie jesteśmy absolutnie same w takim pięknym naszym własnym slipie.
A to jest coś z Gwiezdnych Wojen.
Ty faktycznie. O ja.
W życiu swym kręć. Stój!
Wczesne czasy. Możesz przejść.
O nie! Mam nadzieję, że jeszcze wtedy żyłam.
Tak więc razem, czy tylko ty?
Znaczy już wtedy. Razem.
Razem, czyli będziecie mogli razem grać.
Razem.
Dawać rę- rączkę jedną, ty. Tą, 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 bo tu muszę zabezpieczyć waszą, twoją trasę przez czasoprzestrzeń.
Okej.
Bo bez tego się zgubicie.
Dobra. O.
To wam dam bezpieczną trasę.
Bezpieczna to jest trasa?
Ta, no z tym tak.
Okej.
Bezpiecznie przebrniecie przez czas. I będziecie mogli dojść tam na miejsce i skorzystać z a, tamtejszych atrakcji, które są tam przygotowane.
Okej.
A raczej były wtedy przygotowane.
Okej.
Druga ręka.
Dobra, daj, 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 daj.
Z ręki do ręki. Tak jest. I jeszcze jedna rzecz was muszę wam dać. Bo podróż to jedno, a jeszcze musicie mieć szansę na powrót. Dlatego, potrze- dlatego potrzebujecie jeszcze czasoprzestrzenny paszport.
Fajnie by było wrócić. Okej.
Bardzo proszę.
Jeden dla nas?
Tak, bo razem jesteście.
Okej, dobrze.
Okej.
I co teraz?
Musicie, jak widzicie, tu mamy biel. A skoro macie to, to znaczy...
Tak, więc mamy znaleźć czerwone.
Że musimy znaleźć czerwony.
Wiem, gdzie jest czerwone, okej.
No to ruszajcie. Go, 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 go.
Dziękuję. Przyszłyśmy. Mamy to. Mamy to.
Super, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To słuchajcie, dziewczyny, y, jestem y, panią naukowiec z dawnych czasów. Moja technologia obrony y, równa się temu.
Okej. Okej.
<laughs> I y, jedynie wy, wojownicy, w których rękach nagle pojawiają się pociski mocy, <laughs> możecie pokonać tego oto strasznego, złego anioła, który mnie tutaj zaatakował i wyżera mi moje korniszony z beczki.
O nie!
I musi trafić w środek
Rzucaj. Dawaj go.
O nie, to będzie ciężkie.
e, tego czerwonego serca, chociaż jednym. W sumie mogę ci to zaliczyć. <laughs>
A spróbuj, ja, ja chcę jeszcze. Rzucaj, rzucaj.
To może wyciągnę coś, bo to będzie musiał.
Nie, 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 damy radę.
Okej, super. Nie ma już
No, nie?
Ognie.
nogi, flaki wyleciały. Wow!
Mam cela.
<laughs> Masz cela bardzo.
O.
Może nie do końca, ale...
Ale dwoma trafiłyśmy. Nieważne, że nie przeleciały.
Trzyma nawet, można powiedzieć. Proszę.
Teraz ja muszę też? Tak. Och, bo ja nie, ja nie będę miała takiego farta na pewno.
Wystarczy jeszcze. Okej.
Okej.
Okay. Ale naprawdę blisko.
Jeszcze jeden! O nie.
Nie przejmuj się, jest druga szansa.
Okej. Ale bardzo blisko trafiam.
No.
Jestem po prostu za, za bardzo kurduplem.
Ja wiem, jak to zrobiła.
Na pewno go boli. Bardzo go boli! Jej!
Uuu.
Super. Eee, zaliczyłyście dziewczyny zadanie, pokonałyście Ewangeliona.
Dobra, dawaj.
Eee, co ja gadam? Anioła.
Anioła.
Jak tyś to robiła? To trudne było. Jak tyś to robiła, to w ogóle nie wyglądało na trudne.
Bo to nie ma być łatwe.
Ona trafiła za pierwszym razem.
To teraz chyba dziewczyny możecie się kierować na pierwsze piętro.
No.
Okej, pierwsze
Pierwsze piętro.
Aha, i zwróćcie uwagę na loga.
Okej.
Zwróćcie uwagę sobie na loga, na po prostu jak wyglądają, czy na przykład pierwsze dwa się czymś różnią od siebie.
Okej. Okej.
Ra, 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 ra.
Jak będzie znowu to samo, to co wtedy?
To kręcisz raz jeszcze.
Och nie, no dobra.
Mocniej, porządnie. Normalnie przeznaczenie. Raz jeszcze.
Bardzo mnie lubi to wczesne, no.
Kiedyś to było!
Kiedyś to było, teraz to już nie ma.
O, nareszcie.
Późno jej.
Okej, dawajcie rączki. Doktorze, będą potrzebne wkrótce nowe chipy.
Chipy.
Znaczy po pa paski bardzo zaawansowanej technologii, które właśnie pozwalają, żebyście mogły, zresztą już to mówiłem, a jak nie uważałeś, to masz pro, to twój problem.
Podróżować w czasie. Okej. Jej.
One farbią?
Ależ skąd? To, co widzisz na moich rękach, to jest zupełnie co innego.
Mhm. Okej.
Reptilianina udusiłem,
A.
O.
bo chciał się tu do, przedrzeć.
Dobra.
Czyli szukamy zielonego.
Dziękujemy.
Więc ruszajcie!
To jest to. To jest to.
Eee, to jest proste.
To jest to. To jest to. Jej.
Okej.
To było proste. Trochę za proste. Ale to dobrze.
No.
Bo my...
Dziękujemy.
Dobrze, że...
To tak szybko nie wrócicie.
Zobaczymy.
Przepraszam, kółeczek.
<laughs> Masz włączony mikrofon, prawda? Tak. Super. Dobra, daj. I nie wyłączaj.
Nie. No, z tamtych czasów mało kto wraca. Nie wiem dlaczego. Przecież takie spokojne.
Z bliższych. Hmm.
W sumie bym powiedział niewymagające. Najwięcej tam ludzi utknęło.
Naprawdę? Zobaczymy.
Najwięcej jest, tam najwięcej straciliśmy królików do siebie, znaczy uczestników.
O.
Ale jestem bladzioch teraz straszny. Blada jestem strasznie, nie? Dobra. Yy, Okej, mamy chwilę wolnego czasu, a jesteśmy mega zabiegane. Co tu się dzieje?
O, no.
Yy, miałyśmy wiedzówkę dwugodzinną, trudną. Yy, ludzie wychodzili.
To było wiedzówkowe Battle Royale.
Yy, zrobi... Tak. Dosłownie zostały nam cztery drużyny na koniec.
Trzy były punktowane.
A, ale fajnie było. I tak cieszę się, było super. No i co? No i teraz zaczęłyśmy brać udział w tej grze konwentowej, co już mogliście wiedzieć, że coś tu się dzieje. Bierzemy udział w grze konwentowej i jeszcze jej nie, teraz nie skończymy, bo za piętnaście minut mamy panel. I najpierw idziemy na panel, a potem spróbujemy wziąć udział w ostatnim, najtrudniejszym zadaniu podobno.
A potem spróbujemy zagrać w statki.
Zagrać w statki z tego, co widziałyśmy, więc no. No, dzieje się. Dużo się dzieje.
Jest fajnie.
Jest fajnie. <laughs> Intensywnie bardzo.
Ale jest strasznie ciepło. Jest, ok- jest okropnie duszno.
Ciepło, no mega ciepły dzień. Mhm.
Mamy ciepłe ubrania i... A...
Nie no, ja jestem w koszulce zwykłej, ale dzisiaj jest wyjątkowo duszno, a jeszcze w tej szkole jest naprawdę ciepło. Ja współczuję ludziom, którzy się uczą tutaj w tym budynku normalnie na co dzień, bo...
Ja jak sobie przypominam moje technikum, to w sumie nasze technikum. To w sumie też było ciepło.
No, ale nie, tutaj naprawdę jest mega duszno po prostu. No ale nic, to dobra, no to lecimy na nasz panel. I może coś z niego nawet Erin nam nagra. Zobaczymy.
Spróbuję przynajmniej.
No, dobra, lecimy.
Bo powiedział, że za post, inną postać, którą stworzył dla D C, która miała chyba pięciosekundowe cameo w Batman v Superman, on dostał więcej pieniędzy od, za jeden film, niż dostał od Disneya za wszystkie filmy do czasów tego pierwszych Guardiansów.
No.
Chyba po tym jak powiedział, to mu podnieśli stawkę, potem się powiedział parę lat później, że, to, że mu dobrze płacą royalties.
Więc w zasadzie nie tylko y, fani... Siema. <laughs> Nie tylko fani cierpią, ale też ludzie, którzy po prostu tworzyli te klasyczne animacje.
Nie, ale są filmy, gdzie z- główną rolę grają zwierzęta i im animują. Jest animacja ruchu paszczy.
Ale to jest złe.
W sensie to jest złe, no ale jednak im mówią w myślach, nie?
No, ale ja mam wrażenie, że Disney nie robiłby czegoś takiego, bo ludzie nie lubią oglądać takich rzeczy, chyba. Takie mam wrażenie.
W sensie ludziom nie dogodzisz. Nieważne co zrobią i tak.
Znaczy, nieważne co zrobią, to ludzie i tak będą niezadowoleni, nie?
Tak, dokładnie.
I tak to jest z tym Królem Lwem.
Nami mam za dużo roboty.
Znaczy my po prostu za gówniarza jeździliśmy na wszystko, co się dało praktycznie. No i teraz ja nie wiem, to będzie za czterdzieści, coś takiego, pięćdziesiąt.
A myślisz, że ile ja mam lat?
No to jesteśmy po naszych cudownych atrakcjach. Pan, jaki był panel, Erin?
Za fajny.
Faj, fajny był, zanim Erin. Erin gdzieś tam leży, umiera, bo jesteśmy strasznie zmęczone po tym wszystkim, co się tutaj wydarzyło. Ale no, nasze atrakcje były super. Było dużo ludzi na panelu dyskusyjnym, więc fajnie, pogadaliśmy sobie sporo. Potem braliśmy dalej udział w tej grze konwentowej i statki były spoko. Znaczy to nie były statki, to były kółko i krzyżyk.
Tylko takie ekstremalne kółko krzyż.
Dziwne, na cztery osoby. Wygrała, bo ustawiła pięć w rzędzie, a trzeba było tylko cztery.
No.
Nikt nie zauważył.
E, <laughs> nikt nie zauważył.
Ninja.
Czy ja widziałam, że ty się tam układasz, tylko stwierdziłam, że i tak ułożysz cztery, no to co ja ci tam będę ten ci przeszkadzać, bo ja myślałam, czy ci tam nie położyć tego jednego żetonu, ale stwierdziłam, że nie, no jak i tak się ułożysz, bo i tak ci się uda, no to po co ci przeszkadzać? Więc no cóż. E, a później byłyśmy na tym ostatnim zadaniu gry konwentowej i poszło nam bardzo dobrze.
Poległyśmy.
Nie, ustawiłyśmy źle tylko pięć, tu wam się teraz pokażę gdzieś, może tu na dole. E, jedno dobre, jedno dobre, które było takie prawidłowe, jak trzeba było poukładać. Gdzieś tam, no, nie, nie wiem jeszcze gdzie to wkleję. E, a drugie takie jak myśmy ułożyły. I myśmy ładnie ułożyły, tylko pięć żeśmy się pomyliły. Dobrze nam poszło.
Bo zapomniałyśmy patrzeć na tym zielonym sto- stoisku e, na loga.
Na tym zielonym, no nieważne. Ale... Tak, ale prawie nam dobrze poszły te loga, więc ja i tak jestem dumna z nas.
Tak.
Dobrze nam to wszystko poszło.
W zasadzie to tak.
Fajnie było, a teraz za chwilę idziemy na cosplay, będziemy nagrywać dla was cosplay, a później przydało się wreszcie coś zjeść, bo w sumie jesteśmy dzisiaj tylko po słabym śniadaniu.
No, w zasadzie nic nie zjadłyśmy.
No, więc trochę lipa, ale nie no, idziemy na cosplay, a potem idziemy żreć. Jeść. Jeść, dobra, to, to idziemy.
Ona ma spanko, lol. Ha, halo. Halo, Dziunia, koleżanko. Nie miej spanka. Nie można mieć spanka na scenie. Oj, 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 oj. Oj, oj.
Mm, Już czas do roboty?
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Overwatch Geographic. Znajdujemy się w czeluściach australijskiego złomowiska, gdzie możemy znaleźć rzadki gatunek Juncratusa pospolitusa. Chyba jednego znaleźliśmy. Osobniki te charakteryzują się dużym lenistwem i brakiem skłonności do współpracy. Mam jednak coś, co może nam pomóc. Przynęta ta jest szczególnie efektywna dla gatunku Genji Louhapecus, ale w tym wypadku też się sprawdzi. O, widzicie Państwo? Wyszedł z dziury! Mogą Państwo wyraźnie zaobserwować jego krzywy ryj. Osobniki te cechują się przewlekłym darciem mordy w niezrozumiałym dialekcie. Nasi technicy zebrali nagranie ich dźwięków godowych. Posłuchajcie Państwo sami. Jak widać, nasz okaz reaguje z zainteresowaniem na dźwięki samicy. Opuśćmy więc jego leże, by w spokoju mógł się udać na poszukiwania swojej przyszłej partnerki. Czytał Jean-Baptiste Augustin.
A ja lubię Volvo.
Dziękujemy Panu Bogu za dema, naprawdę. No i, i ona na te, wchodzi w tych szpilkach i jej koleżanka, słuchajcie, ona tam siedzi na, na y, tej trawce, czy tam na jakimś kocu z tym piknikiem i ona, wiecie, z torebki, pum, klej na ciepło, jakieś tam papierki, bierze jej tym klejem na ciepło tego obcasa i robi jej taką zatyczkę. I ona to wtedy zakłada i mm, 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 już mogę chodzić po trawie. Wow, that's amazing. Także trum trum kropka p l uważam nadal niekwestionowany król kanałów na YouTubie. Jeżeli ktoś nie zna, to koniecznie musi poznać. Fantastycznie mi poszło zagadywanie was. Ha, nie skapnęliście się, ha. Proksiu, a weź kliknij. Dawaj, dawaj, paluszka. Cyk. Dobrze, fajnie. No to co, lecimy dalej.
Ratunku! Pomocy!
Nie martw się, oto przybyłem!
<laughs> Dziękuję, mój bohaterze!
To ty jesteś moim superbohaterem, mamo.
Dla małego dziecka mama jest największym bohaterem. Niestety, gdy skonsultowaliśmy z lekarzem jego problemy z odkryciem daru, okazało się, że on nie ma żadnego. Nie potrafiłam mu spojrzeć w oczy, czułam się winna, przepraszałam. Nie byłam w stanie powiedzieć niczego.
Ja tylko chciałem, żebyś ciągle we mnie wierzyła.
Trzy, cztery. Omygy, kocham was, zbliżenie zrobię na ciebie, jesteś cudowna. Dobra, to czekajcie, ja was teraz oznaczę. Małpa. Dobra. Y, może zaczniemy od pierwszego rzędu. No oznaczam, małpę już wpisałam. Trochę mam tych ludzi do oznaczenia, więc tempo, tempo.
Ojej. Ale jesteśmy tak mega zmęczone. Tak turbo zmęczone. Idziemy zjeść.
Tak, w końcu.
E, musiałyśmy wyjść na zewnątrz, bo tam w tym budynku jest tak kurde duszno, że żyć się nie da, wszyscy na to narzekają.
Jest, no... Znaczy, generalnie trzeba przyznać, że to jest jeden z cieplejszych dni ostatnich tygodni na pewno, a podobno jutro ma być jeszcze gorzej.
No.
A ja mam czarną sukienkę na jutro.
Super. No ale teraz idziemy znaleźć jakieś miejsce z burgerami, bo podobno gdzieś tu jest i szukamy opcji wege.
Tak.
Zobaczymy, czy nam się uda. No ale teraz jesteśmy na sp- Nie no, frytki już jadą na śniadanie.
Albo frytek.
Nie mogę cały, cały czas jeść frytek, bo to jest mało pożywne, Erin.
No wiem, wiem.
No ale idziemy. Jesteśmy na spacerze, bo tu jest taki fajny chód.
Idziemy.
No idziemy.
Wróciłyśmy. Kupiłam burgera, ale nie byłam w stanie go zjeść, więc kupiłam sobie smoothie i je piję, a burgera dojem później.
A ja zjadłam frytki.
I jesteśmy absolutnie umierające, dmuchamy materacy i idziemy spać. Chociaż wcześniej jest, nie wiem, która jest godzina, dwudziesta druga, coś takiego.
No. Coś takiego.
Ale idziemy spać i po prostu jutro jeszcze dogramy parę rzeczy.
Ale mamy ładny kontrast z włosami.
Możliwe. No, no.
Ładnie.
No, w sumie, w sumie spoko. Niebieskie z różowym dobrze się komponuje.
Ale w, ty, przez to wydają się bardziej fioletowe.
Moje?
Ale pamiętajcie, włosy Kate nie są fioletowe.
Niebieskie z różowymi pasemkami, zawsze. To nie jest fioletowy.
Nawet jeśli są fioletowe, nie są.
Nie są. No, tak więc my y, kładziemy się spać, może jeszcze sobie obejrzymy jakiś serial na laptopie, bo mamy.
Taki mamy plan.
A potem od rana będziemy jeszcze ewentualnie coś tu konwentować. <laughs> Tak, dokładnie.
Dzień, dzień drugi.
Dzień drugi. Dzisiaj się już w sumie spałyśmy w ogóle dziesięć godzin.
O Boże, no.
No. I ludzie nawet dali nam spać. Trochę hałasowali w slipie, ale uszanowali to, że mieliśmy zgaszone światło i nie świecili, więc super.
Znaczy, hałasowali, no po prostu próbowali się po położyć.
No, funkcjonowali, no.
Znaczy, to inni goście byli, więc jakby, no.
Funkcjonowali, tak. Więc spoczko, ale...
Więc chyba rozumieli, że po prostu ktoś może być zmęczony, bo jakby wszyscy już spali.
Mhm. No, dokładnie.
Ale my też uszan- uszanowaliśmy ich rano, bo wstałyśmy.
Tak cicho, że ja nigdy chyba się nie zachowywałam tak cicho na konwencie.
No chyba.
<laughs> No chyba. No i teraz trochę chodzimy, kupiłyśmy sobie bubble tea.
Na śniadanie.
Moje leży tam i nie sięgnę po nie teraz, więc nieważne. I na śniadanie dokładnie, bubble tea na śniadanie. I jeszcze się przejdziemy po szkole. Myślę, że może ponagrywamy jakieś D D R, Ultrastary, coś takiego, bo wczoraj żeśmy tam w ogóle nie poszły.
Ja bym chciała pośpiewać do Ultrastar.
Może, może pośpiewamy, zobaczymy, czy jest nasza ukochana piosenka na Ultrastar.
Nie!
<laughs> Może będzie.
Nie!
No i, no i będziemy się zbierać, bo tak naprawdę około trzynastej, czternastej będziemy wracać do domu.
No, konwent się kończy mniej więcej, tak?
No, coś takiego, więc no jeszcze coś ponagrywamy i będziemy wracać. No.
No.
Chyba tyle.
Tak.
Tak.
No bo nie wiem, czy planujemy jeszcze jakąś atrakcję, czy coś takiego. Ja w sumie nawet nie patrzyłam, co się dzisiaj dzieje.
Zostawiłaś znowu informator w sobie, prawda?
Tak.
Sprawdzimy na internecie. Dobra, no to nic.
Mhm.
To popatrzymy, czy coś tam jest. A dzisiaj to wyjątkowo pusto. Dzisiaj się już na zewnątrz w ogóle nic nie dzieje.
Pani chodzi z psem?
Tam pani chodzi z psem, ale pani nie jest z konwentu. A poza tym to nic. Basenik zwinęli i w ogóle. A tam dalej za rogiem jeszcze grają w piłkę, ale to przypuszczam, że też nie ludzie z konwentu. <laughs> Raczej nie.
No raczej nie.
Więc no, już tutaj puściutko dzisiaj.
Znaczy ja, ja bym się nawet tam chyba bała podejść.
No. No nic, to dobra, to chodźmy. Pijemy i idziemy na górę.
Idziemy.
E, teraz ty, nie?
Tak.
No.
F siedem.
E, pudło.
No.
D siedem.
Pudło.
Okej, wróciłam do domu. Już niestety Erin pojechała do siebie, więc nie pożegna się z wami. Bardzo chciała, ale stwierdziłam, że już mi się nie chce nagrywać w drodze powrotnej, więc no, yy, przepraszam i was, i Erin, ale tak jakoś wyszło. Yy, no, jestem już w domu, oczywiście koty mnie obeszły. Chodź, kochanie, nie baw mi się tym sznurkiem, tylko chodź tu, o. Kotki, ojej, tak żeśmy się długo nie widziały. <laughs> No, tam jest w ogóle bałagan, przepraszam. Ale nie chce mi się sprzątać. I jestem zaskoczona tym, że jestem mega zmęczona po tym konwencie, mimo to, że spałam dziesięć godzin i dużo ludzi miało do mnie pretensje, jak można spać na konwentach. No w momencie, kiedy jeździ się na konwenty od dziesięciu lat i już widziało się na konwentach chyba wszystko, to nie ma się takiej potrzeby, żeby nie spać w nocy i człowiek woli po prostu odpocząć. Ale tak, powiem wam, że jestem naprawdę mega pozytywnie zaskoczona tym, co się na tym konwencie w ogóle wydarzyło. Nie spodziewałam się, że będzie aż tak fajnie, jak było. I naprawdę pozytywnie zaskoczyła mnie organizacja, bo ten konwent był fantastycznie zorganizowany. Ja nie wiedziałam, że takie małe konwenty w tych czasach są w dalszym ciągu tak dobrze ogarnięte. I jak rozmawiałam z organizatorami i mówiłam im, co mi się najbardziej podobało, to byli zaskoczeni, że przecież to jest normalne. Jak mogłoby tego nie być? Jak na przykład to, że przed każdą atrakcją twórcy dostawali dzbanek wody, żeby mieli co pić w trakcie swojej atrakcji. No nie jest to standard na wszystkich konwentach, więc to było dla mnie bardzo zaskakujące tak pozytywnie, a y, organizatorzy stwierdzili, że przecież no jak miałoby nie być wody, więc no... Było naprawdę super, atrakcje były fajne, fajnie nam wyszło, ludzie byli zadowoleni, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeśli byliście, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak tam wam się podobały moje atrakcje. No i to w sumie tyle póki co, tak mi się wydaje, że o niczym nie zapomniałam, mam nadzieję. Ale serio, polecam Ascony, mam nadzieję, że będę miała okazję wybrać się w przyszłym roku, bo no, mam blisko, a konwent jest naprawdę całkiem nie zgorszy, <laughs> więc Polecam na przyszłość, jakbyście się chcieli wybrać na przykład w przyszłym roku, to no zobaczymy, jak to będzie w przyszłym roku, ale tak, polecam serdecznie, no i do następnego filmu, ponieważ nie wiem, co to będzie w najbliższym czasie. Na pewno będzie yy, haul, bo dostałam dwie paczki od Sary. W ogóle pozdrawiam serdecznie Sarę, od której nie dość, że dostałam jedną paczkę ostatnio pocztą, to jeszcze drugą paczkę wręczyła mi na yy, Asuconie. I wow, no będę robić unboxingi na haulu. Yy, najprawdopodobniej będzie też w przyszłym czasie, może w przyszłym tygodniu, jakoś tak, yy, za tydzień yy, dwumiesięcznik. Jeszcze nie wiem, bo teraz przez ten weekend odbyło się D dwadzieścia trzy Expo i to, ile ogłosili fantastycznych rzeczy z Disneya, to jest po prostu wow! Nie wiem, jak ja to zmieszczę w tym dwumiesięczniku. Przypuszczam, że ten film będzie naprawdę długi, ale no wyczekujcie, bo na pewno coś z newsami, z nowościami od Disneya zrobię, bo wow, ile się wydarzyło na D dwadzieścia trzy Expo, naprawdę. Tak więc te dwa filmy to jest to, co możecie się z tego, czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie i jeszcze będą wróżki też. Więc no! Yy, mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Czy byliście, czy nie byliście, czy podobała wam się relacja i tak dalej. No i zapraszam do następnych filmów, które się pojawią na moim kanale. A na razie, no, już nie przedłużam. Dziękuję za oglądanie, no i do następnego. Pa, pa!